O, dobrze, Bartosz, dobrze. I o! Siemanko, Iska, z tej strony Maty, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Euro Truck Simulator 2 Multiplayer. I dzisiaj ze mną są dwa wafle, czyli tam za mną jedzie Borat w Scanii i Bartosz w Volvie.
Siema.
Tak?
Siema.
Volvie? Dobrze, Volvie. No i jedziemy sobie. Sobie puszczę jeszcze stoper czasu, żeby wiedzieć, jak tam z czasem. Uwaga, będę schodził. Wyjadę ze ślimaka, puszczę sobie stoper i za chwilę coś powiem jeszcze.
Borat.
Dlaczego nie ma kamerki, to dokładniej o tym wyjaśnię. No, nie chciało mi się jej rozstawiać też, ale dokładniej to powiem, o co chodzi z kamerką na farmingu, bo tam więcej osób ogląda. A teraz sobie jedziemy sobie spokojnie, czekaj, to trzeba. Stoper, stoper. Uruchom, dobra, jedzie. Czas leci. Dam sobie go na bok. O, dobra, możemy jechać. Dokąd jedziemy w ogóle?
No, do Strasburga. Znaczy Salzburga.
No, dokładnie.
Tak?
Gdzie się Bartosz zgubił? A nie, jadą. Na GPS-ie się mi zlaliście w jedną kropkę. No, mamy zimowo. Dobra, ja może czekaj, zrób przepisowo 80 i będzie fajnie. No, macie jakiś temat do rozmowy, panowie?
Borat, uważaj, co robisz.
Ta, wiem, troszkę za bardzo zjechałem.
No, jeszcze miał być z nami Dawid, ale zrezygnował, nie wiem, poszedł sobie gdzieś, wyciszył się na Skype'ie, poszedł sobie.
Jeść go chyba wołali.
<laughs> Jedzenie ważniejsze, tak? Niż musi przetrwać.
Siemano.
No hej.
Patrz w lusterka.
Widzę. Ja mam w ogóle pozałączone światło, mam. Ty, ale nie zachodź tak. Trzymają się tam barierki.
No, trzymam się, trzymam. Teraz ty mnie wyprzedź.
A, koguty. Nikogo nie ma w pobliżu, mogę wyłączyć, co się będę. Niepotrzebne i tak nocy nie ma. Dzień jest. Ładunek też za bardzo nie jest. Nadgabary. Bartosz, spokojnie.
Jem jeszcze.
Co?
Jeszcze jem, to się nie dziw. Że mnie znosi na barierę.
No tak, tu wcina kurczaka jedną ręką, trzyma nóżkę. Za chwilę gryzie i o kurde, schodzę na bok, dawaj, trzeba naprostować.
Prawdziwy tracker.
<laughs> A Dawid robi tak, puszcza kierownicę, włącza tempomat i idzie <laughs> do kuchni. A potem przychodzi i jedzie dalej. <laughs> Chyba jak nie leży w jakimś rowie.
Oj, zgubiłem cię.
Ło, zladzyło ci troszkę, Mati.
Nie?
Mati, zgubiłem cię.
Możliwe.
Myślałem, że werżnę.
Gdzie mnie zgubiłeś? Przede mną jesteś. Dobrze, to prosto, prosto.
A na drugim skrzyżowaniu prosto jak w mordę strzeli.
O, Bartosz! Bo ta twoja naczepa to... <laughs> Ona cuda tu przede mną wywija.
A co ty chcesz od mojej naczepy? Ładna jest.
No wiem, ale ona przed chwilą po barierce skakała. Bartosz, dałbyś trochę gazu.
Kurde, ja zostałem trochę w tyle, bo musiałem zwolnić przy tym zjeździe.
Wąchaj spaliny.
O, kurna. Zaraz ci pokażę.
No co ty nie powiesz. No dawaj, dawaj z tym kurczakiem w ręce, dawaj. No dawaj, dawaj. No ej, tak to nie rób. Ty. Bo ja to do EVT potem wyślę. I tyle cię będzie. No, debilu.
Ja swoim pasem jadę.
Tak.
Odczep się.
Ale weź tego kurczaka jakoś. <laughs> A Borat, gdzie ty tam jesteś? Czy coś znik?
Musiałem zwolnić na zjeździe.
To dawaj, 90 dogonisz nas.
Zapomniałem sobie radia włączyć.
Walisz radio.
Ale to jest jedna schrzaniona rzecz. Dlaczego sobie nie mogę radia włączyć po prostu jak jadę?
Można.
No, niby klikam.
Jak masz dodane do ulubionych, tylko page up klikasz, albo page down.
Mówisz.
No. Patrzcie. Tam mam jeszcze takiego Mikołaja, co się kołysze i bałwanka.
O.
No i kubek, bo dzisiaj kawę rano piłem. Nie, no tutaj wiadomo, torba spakowany jestem, do trasy gotowy. Tutaj jeszcze mamy, no, wskaźnik północ-południe, kompas, o. O.
Ja nie będę mówić, co jest w tej torbie. To na prezerwatyw.
Chciałbyś. To z tej różowej, co mam tam, o, z tyłu, nieważne. <laughs>
Page up to jest jakaś kamera.
Nie no, page up to jest radio. Jak masz tylko dodane do ulubionych radiostacje, no. Dawaj na razie, dogoń nas tu.
Nic, będę się musiał zatrzymać.
O. Macie jakiś temat do gadania? Bo w Eurotrucku widzicie mamy zimę, ale w realu niestety nie ma zimy.
W realu się robi dopiero zimno. Przynajmniej jak u nas, bo nie wiem, co tam w Śremie.
No znaczy w górach jest śnieg, nie? Ale u nas tak przed domem to tylko w cieniu jeszcze mam troszeczkę śniegu, taką małą kubkę, taką wysoką na 5 cm. O, Borat nas dogania, dobrze.
Aczkolwiek się mróz zrobił, no.
Mróz, no to fajnie.
Ma być coraz chłodniej.
No wiem, bo wczoraj otworzyłem okno, chciałem ochłodzić komputer, patrzę, 18 stopni. <laughs> Karta graficzna. No i Boże, się bałem, że przemroziło.
Halo!
O, powrócił prawosławny.
Dobry.
<laughs>
No.
Co tam? Nagrywa się?
No.
No, jedziemy już.
A, to dobrze cię.
Dawid.
Co tam, Bartosz?
Ten cwel chciał mnie wyprzedzić tym swoim złomem, nie?
Kto?
Cwel, złomem.
Ale który cwel? A, że tym, no, Scanią.
No. To wiesz co zrobiłem.
To nie jest mu.
No i cię wziąłem! Na tempomacie nawet na 80, no a wiesz, ja też mogę but w podłogę i 90 jechać.
Ale Bartosz nie może inaczej, bo ma klawiaturę.
No, ma tempomat.
Na tym pomacie chwilę jechałem i mnie wyprzedził, a ja jestem... Skręcamy już prosto.
Borat, ostrożnie tam kręć. Tutaj skręcamy w prawo.
Skręcamy.
No i po co wyprzedzasz?
Jak zwykle przejechał.
Wy jesteście geje właśnie.
No i znowu będziesz z drugiego pasa będziesz brał. Bartosz przejechał.
No zjeżdżaj, nie gadaj.
<laughs> Bartosz przejechał. No i to są światła, tu mam retarder, dobra.
Ja przejechałem. Zdawało ci się.
Bartosz.
Co?
Jedź w Matiego.
<laughs> Już to zrobiłem.
To dawaj, dupską mi to wyciśnij.
<clears throat>
Mati, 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 Mati!
Dawida nie, to dużo innych
Co?
Mati!
zrobił.
Misza wrzucił dwa kolejne odcinki. Pójdzie ci myślę.
No dobrze, dobra, będziemy oglądać.
Nie, to czekaj, jak będę miał frytki do
Teraz już jest ten moment z rondem? Aha, i ogólnie nie jedziemy stąd, skąd jechaliśmy. My tam jechaliśmy jeszcze wcześniej z Krakowa, nie? Tyle, że no, pierwsza część tak jakby Dawid troszeczkę podachował, a teraz to już mu się w ogóle odechciało jechać.
Teraz...
Nie, bo papy zero.
Ej, teraz pojechaliście... Teraz jechaliście, pojechaliście...
Prosto, prosto. No teraz na czerwonym stoimy.
Czyli pojechaliście tu. Na miasto.
Borat co przejechał?
Na Ostrawę, ta?
Tak, tak.
Nie, tu na Wiedeń? Pojechaliście?
Tam jest chyba jeden, nie? Zobacz co na tabie, czy się będziesz do nas zbliżał, czy oddalał.
Mam was gdzieś.
Szkoda, że te lampki trochę mocniej nie świecą.
Kurna. I się zbliżam do... Oddalam się teraz od Tacticala.
Bo my teraz ruszyliśmy, no. Tu będzie zwążka, ja już się przygotuję.
Kurna, zatrzymcie się. Wszystko przez te plany Dawida.
<laughs>
Wywaliłeś się?
Tak.
Nie. <laughs> Tak?
<laughs>
Debil.
A no to żeś zjechał.
Ale będę na serwisie. Mam nadzieję, że...
To jak wyjedziesz z serwisu, to od razu w lewo. Dawaj tutaj. My teraz na jeziorze jesteśmy. Czy to zapora jest? Co? Kiwie.
To co, zatrzymamy się tutaj?
No to tutaj nie możemy, bo tu pobocza nie ma. Musimy dopiero za.
Marian Wiercipała.
No nie chwal się swoim nazwiskiem, Dawid.
Gówno prawda.
Czyli teraz w lewo, tak? W lewo?
Tak. Tak, jak wyjedziesz tam z tego miasta całkiem, to w lewo. O, tu jest stacja, dobra, na stację.
O, mamy ten, za 200 metrów jest ta.
Na stacji, Bartosz, czekamy.
Czekaj.
Bartosz, znaczy nie Bartosz, Dawid, masz jakiś temat do gadania?
No nie wiem, możemy porozmawiać.
Chociaż tu wyodśnieżane mają Borat. Ty.
Porozmawiajmy na temat konstytucji w Polsce.
Nie, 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 bo...
<laughs>
Tak, wmieszajmy się w politykę.
Tak.
Nie, nie mieszajmy się w politykę, byle nie to. Bo zaraz będzie Alt F4.
Bo Bartosz jest zielony. Dla polityków.
Alt F4 zaraz zrobię.
Nie siedź.
Chodzi o konstytucję, to tak jak powiedział Kukiz, no.
Nie.
Kukiz ma rację.
Platfusi ci z Nowoczesnej mają problem, nie wiadomo, o co im chodzi.
To noga jest najlepsza.
<laughs>
Stonoga to jest... Szkoda gadać.
A Bartosz, jedziesz tam?
Dobra, w końcu mogę sobie odpowiedzieć na tej twojej.
Wyjeżdżam. Wyjeżdżam. Kierunek Praga, teraz był kierunkowskaz, to nie zjechałem. Jadę prosto.
Mhm. Ja zostawiam auto na obrotach, żeby cieplej było, bo zima.
Jedzie prosto, albo chociaż próbuje.
Ile to mamy dzisiaj? Czekaj, kierownica, to był ten? Nie ten, to było GPS-a, ten. Ile dzisiaj mamy? Czekaj, tu dzisiaj.
Gówno prawda.
To jest woda.
Dobra, dawaj Mati.
-1 mamy, dobra.
No, bo...
To nawet...
Wy na stacji jesteście?
No.
No tak.
No to ja już tu będę na was czekał na światłach. Drugich.
Jak? No. Aha, bo ty z tamtej strony wyjeżdżałeś. A nie, czekaj.
Tak.
Ja to muszę sprawdzić. Mapa świata, zaraz zobaczymy.
Ja stoję na światłach.
Mati, uwaga, za nami jakiś Rusek stoi.
<clears throat> Ale my dopiero będziemy jechać do Wiednia. No do Wien. No, do Wien.
Mam zjechać na tą stację, gdzie tu jest przy Wiedniu?
Bartosz, z tobą się nie idzie nigdy za chwilę dogadać.
Jak nie idzie? Ja ci powiem, gdzie ja stoję.
Masz miasto Wień. Czekaj tam przy rondzie, dobra? Bo jeszcze...
Przy jakim rondzie znowu?
No i tak to jeszcze z tobą dogadać. Jesteś w Brnie czy w Wiedniu?
W
No w Wiedniu jest rondo. Na środku jedno.
No tak, no to muszę...
tej chwili wyjechałem z Brna.
Aha, no to z Brna. To dawaj tutaj, jak się jedzie na Tramery i tutaj jedź. I my na tej stacji stoimy. Znaczy tu zaraz namierzę, jak się da radę. Nie, nie da rady, bo nie widzisz graczy.
To Seba też nie ustawili GPS-a na Wiedeń.
Jak z Brna się jedzie w dół cały czas. Tu masz potem te ślimaczki i z Brna się jedzie cały czas prosto w dół.
Na stacji stoicie, tak?
Tak, tak, na tej stacji. Daleko masz?
No przy tej stacji jestem już.
Tak? No to dobra.
Znowu.
Ja cię jakoś nie widzę.
No, na tabelce.
Na mapce, ani na tabie, ani na niczym.
Teraz mijam garaż.
I garaż.
No tutaj.
Garaż.
Tam po drugiej stronie się jakby stoi.
Wiesz co? Ciężko mi stwierdzić, bo tutaj same drzewa i stacja. Tak, cztery.
LKW jest.
Aha, tam jesteś. Dobra.
Tam jest jakiś garaż, ale...
LKW, dobra, wiem gdzie jest. On jest chyba tutaj, czekaj. On jest chyba, on jest chyba, on jest tutaj.
Trameri jest. Teraz Trameri mijam.
Trameri, a to wiem gdzie jest. No, tutaj jest, tutaj jest. To teraz będziesz miał stację, to my już za chwilę będziemy powoli ruszać. Wola, trzymaj tam rękę na sprzęgle, jak się pojawi, to jedziemy.
To nie on. Uważaj, bo tu na razie najpierw jakiś szkopie, nie?
Wyjeżdżam.
Tomek germański.
Jadę w lewo.
No. Ej, cały odcinek stanie w miejscu.
<laughs>
Bo tak jeździsz.
No nie, ja jechałem dobrze, ja się nie wyglebiłem.
To ty jeździłeś głupio.
Borat jest. Borat jest dobry.
Bo co Borat jest dobry?
No bo Borat jedzie dobrze, a ty się jak zwykle musisz gdzieś pogubić. O, ty się patrzysz na chmury jak lecą, zamiast na to gdzie jedziemy.
No on musiał zastąpić Dawida, no.
Jak nie Dawid, to Bartosz.
Ja się muszę
Wziął na siebie jego obowiązki. <laughs>
Teraz wyjeżdżam. Jadę tą landówą.
A to tak w but podłogę, panie.
No! 90! Jest. I jest ten taki zalew, mijam.
No to wiem, to za tym... O, już jest Bartula, dobra, ruszamy, ruszamy.
Jest.
<clears throat> Czekaj.
Ruszamy?
No spokojnie, no 90, my 80 będziemy jechać, to nas dogoni.
Ta, chwila nam się zajmie, zanim się rozpędzimy.
Nie zdążycie nawet. A, faktycznie ruszyły cepy.
No to jest... Macie nam cepy, my na ciebie czekamy, a ten aż tak? Dobra. Zaraz ci zajmiemy, zaraz będziesz w rowie leżał.
No i tak.
Nie będziemy cię wyciągać.
<laughs>
Uwaga, bo to szklaneczka na drodze, uwaga.
A tu pa. <laughs> Ja tam 90.
Tak. To fizyka jakaś...
No lekko jest zmieniona, podobno.
Montaż jakąś fizykę?
Podobno niby jest lekko zmieniona, ale ja tego nie odczuwam. Mimo że gram na kierownicy.
Ja też nie.
Chociaż czasami hamowanie jest opóźnione, to czasami zauważyłem, jak trzeba było przed Dawidem hamować.
Mati.
I na zakrętach trochę wywala, bo jak widać Dawid już leżał.
Ale ja z was mam i tak najniższy ping. <laughs>
No bo śrem to wiesz, zadupie takie, że tam nikt nie ma internetu, tylko ty. <laughs> O patrz, a nie, tu ktoś będzie kopał rowy. Bo tu koparkę przywieźli, będą kopać.
A ja was nie widzę już. Borat, ty masz też kontener?
Gościu się o mało nie wywalił na tym zakręcie, co?
On się wywalił na zakręcie.
On się wywalił?
Tak.
Kto?
Kurde.
Poszedł bokiem przede mną, ja zdążyłem odbić.
No ja tak patrzyłem, że jedzie sobie, jedzie na tych dwóch kołach i wydawało mi się, że się wyrobi, ale nie.
Ale go wzięło.
No.
Wzięło go nieźle, a Dawida nie wcięło. Hmm?
Znowu zaginął.
<laughs> Trzeba go zgłosić do programu. Ktokolwiek widział, cokolwiek wie.
A, to nawet dobrze, spokojnie jest. Chociaż trochę brakuje nam tematów do gadania, bo Dawid zawsze coś...
Niech chwal Niech chwal diabeł.
Zawsze się wywali i jest z tego beka przez pół odcinka, bo wspominamy ten jego błąd.
<laughs> A tu mieliśmy gościa, który go godnie zastąpił.
Ta.
A, czekaj, to też mieliśmy kolesia, który się wywalił. Czekaj, Bartulo mu jakoś tak było. Tam za mną taki cwel jedzie. Co dachował i się zgubił po drodze.
<laughs>
<laughs> Serwis mu zamknij.
<laughs> Powiedzieli, panie, dziś święta nie pracujemy, chociaż już po świętach, no ale...
Borat ma światła sprawne w tym swoim złomie.
A ten, jak tym dachem tą stroną się tu wygrzmocił skubaniec? Borat, aż tak to się...
Dachy się grzmocą jak leci, także wiesz.
No Borat wie, bo Borat szedł na zakręcie. O, tu 70 było, czemu my nie zwalniamy? A dobra, już 80. Przejedziemy. O, już jest 80. No, Bartosz atakuje. Bartosz bierze środkiem, Bartosz, bo dzisiaj pas skończy, zjeżdżaj, bo znowu będzie. <laughs> Nie tak! <laughs> Nie!
Jeszcze we mnie wjeżdżał.
Idioci.
<laughs> Czekaj.
Przepraszam, on się tylko ode mnie obił.
Czekajcie.
Nie tak, Bartosz, ale chyba szklanka była i go przytrzymało.
Czekajcie, bo nie wiem, czy silnik mi nie zgasł.
Na pewno, Bartosz, jak żeś barierkę spenetrował.
Nie.
<laughs>
<laughs> Ale dużo procent nie nabiłem. Chyba 2% tylko. <laughs> Ale to było dobre.
Zjechał ekspres na most, no i tyle.
Normalnie turbo espresso.
<clears throat> Mati, zjeżdżasz?
No, zjeżdżam, zjeżdżam.
Tutaj? Zjeżdżasz, zjeżdżasz?
Zjeżdżam, no. Zjeżdżam tutaj. Teraz nie ścinaj, proszę cię.
Ale masz laga.
Dzięki.
Laguje cię normalnie, to ręczek się chyba uaktywnił u siebie.
Walcie. To 7 ma zakłócenia.
Ale się? <clears throat> Psa nie karmię od tygodnia, głodny jest.
Chyba Dawid tam przyjdzie, to zakolegują się.
Co to pseudo śnieg pada?
No. Jakieś białe kropeczki.
Oj. No właśnie nie widzę. Ale nawet na szybie nie zostają.
Dawid? To już wiemy, gdzie jest Dawid.
No gdzie?
No nie widzisz ty?
Leży w rowie?
Gdzieś ty będzie jechał przed nami.
Czemu?
No bo się mu steropian sypie. <laughs>
A auto się rozpada. I to jest coś słynne rondo gdzieś?
No tutaj to rondo, na którym mieliśmy się spotkać, ale okazało się, że skąd indziej się respiłeś.
No, spoko.
Nie, nie, aż takie obroty, panie. Dobra, nikt nie jedzie, można się...
Można się ładować.
Dokładnie.
O, sorry, sorry, sorry.
Chciał mi się wepchnąć na trzeciego. Co za ham.
Zatrzymałem się i cię puściłem. Nie czepiaj się. Dawid by po prostu po tobie przejechał.
Ten śnieg jest fajny, ale jak się stoi tylko. Bo jak się jedzie, to on... Ja wiedziałem, a nie, wyhamował.
Przesuwa się razem z tobą. Bartosz lusterka.
Nie znam nic takiego.
<laughs> Bartosz nie ma lusterek, stracił jak dachował.
Ja tam tylko poprawiam fryzurę tym czymś.
Już tu łysy jesteś.
Nie, jak to się nazywa. <laughs>
Nie no, firankę, bo się ubrudziła od dachowania. Krwią.
<laughs>
Mati?
Co?
Nie jesteś za mądry? Ile masz procent uszkodzeń na naczepie?
Nie. Zero.
No, a możemy to zmienić w każdej chwili. Zapomnę zahamować i będzie boom.
No dobrze, ja też, ale ja nie zapomnę tego wysłać. Tam, gdzie trzeba.
<laughs> Ale ja też nie zapomnę.
No ty wjechałeś, nie ja.
<laughs> Dobra, dobra. Nie było tematu.
No, pan się boi.
<laughs> Ej, ale on coś te swoje konie chyba napoił tym turbodieslem, a nie dieslem.
Co ty, kurde, normalnie wyszedł pod górkę.
<laughs>
To nie jest jakieś Volvo. <clears throat> Co do ciężarówek zawsze będzie spór, bo każdy ma takiego faworyta, taką markę i każdy będzie bronił swojej. Mi się oficjalnie podoba Scania. Jak zresztą widać, jeżdżę sobie Scania, więc bardzo mi się podoba Scania. Ale inne ciężarówki też doceniam, a nie tak jak Dawid, że jest tylko Volvo i inne ciężarówki. Albo w ogóle nic nie ma, tylko podróby.
Dla Dawida. No czasem jeszcze Scania docenia.
Ja jeszcze...
Dawid, to jest
Czasem
Nie, Dawid...
Dawid.
zaprawił się dafem przecież, no to jak nie?
Prosto, prosto jedziemy.
Prosto, prosto.
To mów mi, jak cię wyprzedzę zawsze, nie?
Jedzie ktoś? Nikt nie jedzie, bo tak to można zawsze zjechać i puścić.
No jedźcie przede mnie, jedźcie, będzie ładniejszy widok. Jak tak trzech.
<laughs>
Czekaj, jeszcze Borat nie schodź, jeszcze nie schodź.
Nie schodzę, musiałem się trzymać z dala od barierki.
Co tu trzypasmówem? A nie, tam na stację jest zjazd, ja tam się nie pcham. Dobra, może zjechać, Dawid, Borat.
Borat.
Borat. No ten dalej jedzie.
Przed nami Ej, przed nami jakiś jedzie.
Ej, ale jak już wyprzedzacie, to już potem możecie wrócić do 90.
Ja mam cały czas 90.
To są trzy pasmówka jednak jest, myślałem, że to zjazd na stację.
Ej, przed nami jakiś jedzie, uważasz. Uważaj, bo to jakiś kurde złom jedzie.
To jakiś Węgier, bratanek.
Patrz jaki cel.
Zajechał mi.
Strąb go!
<laughs>
Nie drzecie tam!
Mati, jak tam?
<clears throat>
Jak ja ich słyszę w słuchawkach, to znaczy, że w mikrofonie ich będzie na 100% słychać. Ech. Oni się przecież drżą, ja.
Ej, i kropki się zlały, nie widzę cię.
Patrzy w ogóle w lusterka ten gościu. Ej. On jedzie jak...
Zrobiło się niebezpiecznie.
On chyba na kacu jedzie.
<laughs> Las Vegas <laughs> może oglądał.
Jeszcze mnie trąbi. Czekaj, czy mnie puści.
Trzy pasy są.
Patrz, no nie puści mnie. Dobra, damy radę, póki nie będę miał zjazdu, to mu nie zajadę.
Dobra.
Bartosz, hamuj tam, pomożesz mi go zatrzymać.
Którego?
No tego co...
Ty, a czym on ciśnie? To jest ten?
Bo on mnie zajada barierki przyciśnie, ja się go boję.
Ale czym ten gościu jedzie? To jest Mesior czy?
To jest Volvo.
Iveco. A nie Iveco?
Volvo, tylko bunkier mały.
Pomocy.
O, dobrze, Bartosz, dobrze. Ej, on...
Mablu!
Debil!
Mati!
Patrz, wjechał we mnie, patrz.
Co za cwel? Mati, uważaj.
Wjechał we mnie.
Uważaj.
Dawaj, gonimy go.
Ja jestem od zadań specjalnych.
<laughs>
Sorry, ja ci tam coś uszkodzeń nabiłem.
Nie, nic, ale on wjechał we mnie, bo ty go zatrzymałeś. A on we mnie wjechał, frajer, bo chciał uciec od ciebie. Nie reportujemy go?
Panowie, gdzie wy jesteście?
Czekaj, zaraz tego reportniesz, tylko ja przytrzymam.
Ej, gdzie jesteście?
Chociaż w sumie to tutaj ciężko stwierdzić, kto się źle zachował. Ja jechałem poprawnie, bo chciałem go wyprzedzić. Bartosz stanął, w sumie mógł, bo mógł mieć awarię, ale ten gościu, to nie wiem, mógł też przehamować, a nie...
Ej, gdzie wy jesteście?
Bartosz... <laughs> Jedziemy dalej tak jak jechaliśmy.
Mati, gdzie wy?
Jedziemy tak dalej jak jechaliśmy.
No to jesteście ten.
Bartosz go tu próbuje zgwałcić. Dawaj go, dawaj go.
Ej, nie minęliście jeszcze Linca.
Tak, jedziemy autostradą w tej chwili. Ej, patrz, gnoja,
Tak.
Ale minęliście Linz czy nie?
zajechał mi.
Jedź cały czas prosto. Dogonisz nas.
Nie. Tak, mam nadzieję.
Na tabie cię widzę chyba. Nie, nie widzę cię. Ale jedź.
Ja jestem w Linz, w mieście. No to gdzie?
A po coś do miasta zjeżdżał?
Ja tam nie zjeżdżałem.
Tam go klepło.
Aha!
Klepło mnie przed chwilą, no.
<laughs> Czyli nie tylko mnie, ale ja jeszcze żyłem, nie no.
Przez tamtego kolesia zawodziłem barierkę i niestety tym razem Scania nie powstała.
<laughs>
Aha. No w sumie kończy się nam limit czasowy.
Mati, gdzie jesteś?
Żegnamy się teraz?
Nie!
Daj chociaż dogonię.
Daj go dogonić przez nas.
No to ale wiesz, tobie dobrze mówić, że nie teraz, nie teraz, ale kto to potem wyślę.
Ale podzielisz na dwa odcinki.
No ale...
Z Dawidem bez Dawida.
Nie, to tak mi się nie chce aż tak.
To i tak by były fulle.
Znaczy ja mogę, tylko że nie wiem ile mi tam, no.
Jak się koleś nazywał?
Koleś, nie wiem, przed tobą jedzie.
No ale jak on się zwał?
Ej, gdzie wy jesteście?
Zreportuj go, Mati.
No ja wiem, który to.
Report mu daj. Ramzes.
Ramzes na pewno?
Tak. Przecież jadę przed nim. Jadę za nim zaraz.
No, Ramzes.
Ej, powiedzcie, gdzie wy jesteście?
On co robił? On robił co? Oder?
Blokował cię, nie?
Ej, gdzie wy jesteście?
Mati, ja się zatrzymam.
No, my teraz na tym ślimaczku, który odbija na Linz.
Na Insta jestem przed wami.
No.
Ej, zatrzym się, zatrzym się.
Idę, idę.
Report.
Co się stało, Bartosz, co? Aha, a to nie możesz tego w trasie zrobić.
Wszystko zaznaczamy.
Da się?
Wszystko się da.
No i także tym właśnie akcentem kończymy część pierwszą.
Ślimaczek na Linz.
Nie wiem, czy będzie część druga, zobaczymy. Także, nie wiem, z tego odcinka z Eurotrucka to by było na tyle. Miał być jeszcze z nami widz, ale niestety nie odezwał się do tej pory, a miał dużo czasu na odezwanie się. No po prostu, no ustalmy tak, że jak ktoś się zgłosi, to niech się zgłasza później jeszcze raz, ja nie będę, bo jakbym tak na każdego miał czekać, to byśmy nic nie nagrali, no. Także no, ruszamy, my za chwilę ruszamy w dalszą trasę, a wy trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.
Już. Na razie.
Cześć.
Dobra, Mati, odpalaj. Ze swoim.